Cześć, witajcie kochani w nowym odcinku z serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny haul ubraniowy z kolekcją wiosenną, tym razem z Sinsaya, czyli z jednego z moich ostatnio ulubionych sklepów. Mamy tutaj trochę zieleni, trochę różu, ale połowa tak naprawdę ubrań, które zamówiłam, jak możecie zobaczyć, jest w beżowym <laughs> odcieniu, czyli w sumie sporo takich basiców, które będziemy mogli skomponować z różnymi ubraniami. Jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, odcinki z serii Mierzymy pojawiają się raz w tygodniu, są to haule ubraniowe, przeglądy jednej kategorii lub gotowe stylizacje, także jeśli jest to kategoria, która Was interesuje, bądź lubicie oglądać filmiki z kategorii beauty, zachęcam do subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. W ostatnim filmie mogliście zobaczyć kilka sukienek z Sinsaya, ponieważ zrobiłam dwie części filmów z idealnymi sukienkami na wiosnę i na lato i tam pojawiło się kilka fajnych propozycji. Jedna skradła totalnie moje serce, ponieważ ma przepiękny dekolt, eksponuje po prostu tak biust, że no, jest konkret. Na tym filmie mogliście zobaczyć kwiatową wersję, tutaj zobaczycie z boku, wstawię wam, ponieważ jest naprawdę przepiękna. I domówiłam jeszcze drugą wersję kolorystyczną tej sukienki, czyli czarną-białe kropeczki, ale tamta przesyłka niestety nie doszła. Tak czy inaczej udało mi się znaleźć jeszcze jedną sukienkę o fajnym składzie, ponieważ jest to sukienka, która jest w 58% z wiskozy, 42% poliamidu, więc takie no pół na pół tak naprawdę, ale taki skład już jak najbardziej mi odpowiada, kosztuje 80 zł, na sobie mam rozmiar L. I to jest dziwne połączenie sukienki, ale podoba mi się. Mamy tutaj spore różowe kwiaty, głównie właśnie różowy odcień. No i to jest tak, w połowie mini, a w połowie takie trochę kimono, mam wrażenie, ponieważ te rękawy są takie rozszerzane, szerokie tutaj przy nadgarstkach, ale bardzo ładnie wyglądają. No tutaj mamy właśnie dekolt taki kopertowy, ale to jest wszystko połączone i wcale tego biustu jakoś bardzo nie eksponuje, w sensie tutaj ten dekolt nie jest taki głęboki, ale prezentuje się naprawdę dobrze. Góra jest totalnie luźna, mamy tutaj lekko opuszczone ramię i tutaj właśnie mamy pełną swobodę. Dół jest właśnie bardziej dopasowany. Nie widzę, żeby jakoś wybitnie podkreślała tutaj brzuch, czuję się w niej bardzo dobrze. Tylko ze względu na to, że ona jest tak dopasowana i ten rodzaj materiału, ona mi delikatnie idzie ku górze. Nie bardzo dużo, ale troszeczkę. Tylko przez to, że ona jest tak krótka w przypadku mojego wzrostu, no to faktycznie robi się już taka długość, wiecie, totalnie pod pośladki. No i ja się w takiej długości niezbyt dobrze czuję. Z tego powodu też nie zostawię jej w szafie, ale jeśli jesteście niższy ode mnie, to koniecznie sprawdźcie, ponieważ bardzo mi się podoba właśnie ten model, no jeszcze za taką cenę to aż szkoda nie sprawdzić po prostu. To jest jedna z najbardziej cute bluzek, jakie ostatnio miałam na sobie i od razu wam mówię, że zdecydowanie zostaje w szafie, ze względu na cenę, ze względu na skład materiału. No i tak jak przepięknie wygląda, kosztuje 60 zł. Jest to bawełna z 1% elastanem i mam na sobie rozmiar L. No i jest to model, który jest crop topem, ale nie jest bardzo krótka. U mnie większość crop topów jest zaraz pod biust i wiecie, tutaj tej górnej części brzucha mi nie zasłania. A tutaj, jak widzicie, ta długość jest troszeczkę dłuższa.
Dalej do spodni, spódniczek z wyższym stanem, ale jednak przykryje tutaj całą tą górną część brzucha, do pępka prawie że, więc super właśnie będzie wyglądała i cieszę się właśnie z tej długości. No i też dzięki temu, że tutaj jest taki szerszy pas, no to ładnie jest ta talia podkreślona, biust pięknie uwydatniony, mamy tutaj dekolt delikatnie kopertowy, ładnie jest wyeksponowany biust, tutaj ten materiał jest tak, nie jest ciasno, ale jest tak w miarę przylegający, więc tutaj nic się nie pokaże, nawet jeśli założymy ją bez biustonosza, to powinna być wystarczająco dopasowana tutaj, w zależności oczywiście od waszych wymiarów w biuście. Przepięknie są ramiona podkreślone, dalej jest bufka, taka o idealnych rozmiarach i rękawy, które są luźniejsze ogólnie, ale nie są takie bardzo obszerne. Mamy gumkę tutaj jeszcze właśnie nad łokciem i dzięki temu też ten kształt jest taki ładnie zachowany. No a z tyłu jest taka bardzo prosta. No i sam materiał w sobie jest taki teksturowany. No i tę bluzkę sparowałam tutaj z taką spódniczką w kolorze kremowym. Jest to mini, ale jest zdecydowanie dłuższa niż na przykład ta sukienka, którą miałam przed chwilą na sobie. Ona kosztuje 50 zł, na sobie mam rozmiar XL. Nie jest to co prawda idealny materiał na, wiecie, gorące dni, ponieważ jest jednak poliestrowa, no ale tak czy inaczej chciałam ją sprawdzić i porównać po prostu z tymi spódniczkami, shorty spódniczkami, które mam z Zary. Tutaj ten materiał jest cieniutki, więc on tak fajnie kształtów nie podkreśla, tym bardziej jeśli mamy bardziej zaokrąglony brzuch jak u mnie, no to ten materiał się marszczy, gdzie właśnie w tych zarowych, jak jest, wiecie, taki sztywniejszy materiał, on jest ładniej dopasowujący się i wtedy też tutaj wypukłości nie widać. No tu nie podoba mi się, jak ta spódniczka wygląda, podoba mi się, że jest dłuższa nieco niż klasyczny mini, jest tutaj też dobrze wykończona, ładnie się układa, ale nie jest to model dla mnie. Teraz w sumie takie dosyć letnie połączenie. Mam tutaj top w beżowym odcieniu, z takiego cieniutkiego materiału, troszeczkę wygląda jak lniana bluzka, ale niestety nie jest. Kosztuje 50 zł, dostępna jest także w czarnej wersji, na sobie mam rozmiar XL. I jeśli chodzi o skład, jest to 60% poliestru, 40% wiskozy. I tak się zastanawiałam, jak wzięłam do ręki, czemu wzięłam rozmiar XL, ponieważ zazwyczaj w topach jednak te elki są dobre, tak jednak ciężko mi było ją założyć. Rzeczywiście tutaj jest bardzo dopasowana w nadgarstkach, w rękach i jest jakby idealna na mnie, no a elka by była zdecydowanie za mała. Jednak tutaj, w tej części górnej, jak widzicie, tego luzu jest dużo. Dekolt tutaj jest delikatnie kopertowy, ale bardziej taki rozchodzący się, więc ten biust momentalnie jest cały na wierzchu, więc to też będzie odpowiednie tylko dla niektórych osób. Jest bardzo krótki, kończy się tuż pod biustem, następnie mamy tylko taki sznureczek do przywiązania. Akurat do tej spódnicy to idealnie wypada, ponieważ nie jestem w stanie ją bardzo wysoko założyć, no ale właśnie tutaj trzeba takie bardzo wysokie stany, ponieważ większość stanów jest jednak na wysokości pępka i tutaj wtedy ta część odkrytego brzucha już by była duża, a tak to mam tutaj te dwie części łączące się w najwyższym miejscu w talii, więc to też fajnie proporcjonalnie wygląda. Jeśli lubicie takie bardziej odkryte rzeczy, to koniecznie spróbujcie, zamówcie ten top. Spódnica jest w przepięknym zielonym odcieniu, takim bardzo stonowanym, taka zieleń jak najbardziej mi pasuje. Ogólnie kosztuje 70 zł.
I jest to w 65% poliester i 35% bawełna. I rozmiar mam tutaj na sobie XL. Tutaj ponownie powtórkę z rozrywki i troszeczkę za bardzo odstaje mi w talię, ale jeszcze nie na tyle, żeby mi to przeszkadzało, ponieważ ona się dobrze w jednym miejscu trzyma, nie zjeżdża mi w dół i wygląda naprawdę w porządku. Troszeczkę podkreśla brzuch, ale jak widzicie, w bardzo minimalnym stopniu. Jest to ogólnie spódnica już taka dłuższa, tak do połowy łydki bym powiedziała, z rozcięciem na dole. No i ma taki styl bardziej cargo. Mamy tutaj kieszenie. Materiał jest bardzo przyjemny, w ogóle taki gładki w dotyku. Bardzo mi się podoba. Ale jeśli chodzi o sam krój, wydaje mi się, że nie jest dla mnie. Może ta długość też tutaj nie do końca gra, ale po prostu moja figura nie wygląda dobrze, mam wrażenie. Następnie spódniczka w identycznym kolorze, tylko już zdecydowanie lepszym dla mnie kroju. Kosztuje 50 zł, na sobie mam rozmiar XL. Wybrałam właśnie w tej zieleni, ale jest dostępna także wersja beżowa oraz czarna. Skład to głównie poliester z 18% wiskozą i 3% elastanem. No i faktycznie ten materiał jest lekko elastyczny, ale nie jakoś tak bardzo mocno. Krój taki bardzo prosty, z guzikami na środku, które są fejkowe, <laughs> to od razu wam powiem. Tutaj nie rozpinam jej w ten sposób, tylko mam suwaczek z boku. Są tutaj kieszenie, one co prawda fejkowe nie są, ale są na tyle płaskie, że i tak nic byśmy tutaj nie wsadzili, ponieważ to by się odznaczało. Długość mini, ale nie taka bardzo krótka mini, więc jak najbardziej mi odpowiada. W przypadku tego rozmiaru jest idealna w biodrach, tutaj na udach, ale niestety w talii ja mam właśnie ten problem, że mi tutaj wszystko odstaje, a mniejszy rozmiar byłby tutaj zbyt ciasny w pośladkach. Patrzę teraz na zdjęcie na modelce i ogólnie krój tutaj jest bardziej trapezowy, ona się powinna tak rozchodzić, ale w przypadku po prostu moich kształtów ona jest bardziej jak ołówkowa, jest tutaj taka dopasowana niż właśnie trapezowa. Bardziej podoba mi się na modelce i wydaje mi się, że ten krój ogólnie lepiej będzie wyglądał w przypadku po prostu mniejszych krągłości. W Sinsay ostatnio pojawiła się cała kolekcja lniana, tylko że ten len jest domieszką, 23%, ale jest połączony z wiskozą 55%, z bawełną 5% i tego poliestru, tak do usztywnienia, jest tylko 17%, więc ogólnie ta mieszanka jest naprawdę bardzo fajna i nie gryzie mnie, co jest super. I słuchajcie, teraz mam na sobie idealny komplet, powiedziałabym, i wydaje mi się, że zostanie w szafie, zastanowię się nad nim. Bardzo w szczególności podoba mi się ta spódnica. Spódnica kosztuje 60 zł, na sobie mam rozmiar XL i jest wykonana całkowicie z oddychającej tej mieszanki, o której przed chwilą wspomniałam. Jest to ogólnie spódniczka midi z cudownym rozcięciem i wydaje mi się, że to jest idealne po prostu rozwiązanie w przypadku tego typu spódniczek, że mamy tutaj wierzchnią warstwę, która jest mocno rozcięta i pod spodem jest jeszcze taka warstwa materiału właśnie w wersji mini. I dzięki temu mamy przepięknie wyeksponowaną nogę, a jednocześnie mamy tutaj wszystko zakryte właśnie tą drugą warstwą materiału, a zazwyczaj jest tak, że albo wycięcie jest takie delikatne i wcale tej nogi za bardzo nie eksponuje, albo właśnie pokazuje za dużo tutaj w tej przestrzeni. Mi się bardzo podoba też to marszczenie, które możemy troszeczkę sobie mocniej podciągnąć, tak żeby pomarszczyła nam się tutaj na brzuchu i ta warstwa na brzuchu jakby jest jeszcze Nieco luźniejsza niż pod spodem, dzięki czemu spódniczka mi się tutaj bardzo dobrze trzyma w talii, a jednocześnie górna warstwa jest właśnie taka luźna, więc nie podkreśla mi tutaj w żaden sposób brzucha. No i co ciekawe, właśnie ona mimo XL-ki jest właśnie taka idealna, bym powiedziała. Jest troszeczkę luzu, także czuję pełen komfort. Spokojnie sobie usiądę i będzie mi wygodnie, a jednocześnie nie zsuwa mi się i trzyma się w jednym miejscu. Długość też jest odpowiednia, gdyby była całkowicie taka zakryta, no to już może niekoniecznie by wyglądała, podobnie jak ta długa zielona, ale przez to, że tutaj ta noga jest jedna odkryta, no to według mnie prezentuje się to bosko, no i będzie fajnie wyglądać tak po prostu do topu, tylko tyle właśnie na lato. Na górze mam tutaj marynarkę, która jest wykonana z tego samego materiału, kosztuje 80 zł i na sobie mam rozmiar XL. I tutaj jeśli chodzi w ogóle o krótkie marynarki, niezależnie od sklepu, zawsze biorę XL-ki, ponieważ L-ki są dobre w tułowiu, ale rękawy są zbyt wąskie i tutaj właśnie to była <laughs> dobra opcja. W przypadku klasycznej marynarki wzięłam L-kę i ona jest znacznie większa właśnie w rękawach i też mi odpowiada, więc właśnie tutaj w przypadku tych krótkich to troszeczkę ta rozmiarówka inaczej wypada. No i słuchajcie, co ja mogę Wam o niej powiedzieć. Tutaj mamy ten sam materiał z wierzchu, jak już wspomniałam, ale no, pod spodem mamy podszewkę i tak, podszewka tutaj w tułowiu jest lepsza niż w rękawach, ponieważ w rękawach jest czysty poliester, niestety. Tutaj mamy 35% bawełny, więc zdecydowanie lepiej, sam w sobie materiał jest przyjemniejszy, jest taki bardziej suchy w dotyku, gładki, ale wiecie, nie jest taki śliski, a właśnie w rękawach jest taki śliski, typowy poliester i jak tylko by się zrobiło gorąco, no to momentalnie rękawy będą przylegały nam do skóry, więc słabo akurat, już mogła być po całości taka sama, wtedy by było zdecydowanie lepiej. Marynarka przepięknie się układa, delikatnie tutaj mi opada na szerokości ramion, ale nie daje takiego efektu, wiecie, luźnych, właśnie opuszczonych ramion, tylko prezentuje się dobrze. Pięknie wygląda rozpięta, ale oczywiście możemy ją sobie zapiąć. To nie jest taka jak w Zarze mamy, że takie na zakładki są z boku guziki, tylko guzik tutaj jest jeden i mamy go tak na środku i ładnie wygląda zarówno w rozpiętej, jak i zapiętej wersji. Teraz mam na sobie drugą opcję kompletu, czyli marynarka taka bardziej klasyczna, lekko oversize'owa, dwurzędowa, długa, a do tego shorty takie trochę bermudy, trochę krótsze, bardzo korzystnie wyglądające, szczerze mówiąc. Ale zacznijmy może od marynarki. Ona kosztuje 90 zł, na sobie mam rozmiar L. Skład dokładnie identyczna jak ta skrócona wersja, czyli też niestety mamy tutaj tę poliestrową podszewkę pod spodem. Jeśli chodzi o sam sobie krój, no to jak już wspomniałam, jest ona lekko oversize'owa. Teraz się zapnę, żebyście mogli dokładnie zobaczyć, ale tutaj zdecydowanie są luźniejsze rękawy, luźniejsze jest w tułowiu. Tak ona się w tym momencie prezentuje. Mimo że jest lekko oversize'owa, to nie ma opuszczonych ramion, co zazwyczaj występuje w tego typu marynarkach, tylko faktycznie ramiona są idealnie podkreślone i dalej jest luźniejsza i dzięki temu fajny tworzy tutaj kształt i to mi się bardzo podoba. No, ale jak widzicie, rękawy są takie lekko luźnawe, tutaj w tułowie tak samo, można sobie spokojnie przepasać ją w talii, żeby tę talię podkreślić. Bardzo mi się podoba ten krój, jak najbardziej. Tak, jeszcze pokażę Wam, jak się prezentuje z tyłu.
Shorty kosztują 60 zł, na sobie mam rozmiar XL. Jeśli chodzi o skład, to jest to samo co w przypadku spódnicy czy wierzchniej warstwy marynarki, czyli mamy tutaj prawie w pełni oddychający materiał. No i co mogę Wam powiedzieć o tym modelu, to tak, on jest bardzo dopasowany tutaj w talii, tu jest po prostu ideał, naprawdę. Tu jest taka minimalna ilość luzu na zasadzie usiądę czy więcej zjem, będzie perfekt, ale nie ściąga mi się w ogóle z talii i trzyma się bardzo dobrze. Następnie się tak rozchodzą i dają taki efekt rozkloszowania i dzięki temu talia jest bardzo ładnie podkreślona i się bardzo czuję szczupło w tym zestawieniu. No i tutaj właśnie mamy takie zaszewki materiału, więc właśnie ta strefa brzucha jest zakamuflowana całkowicie, wydaje się tutaj taka płaska. Podoba mi się i podoba mi się to, że właśnie one są takie konkret szerokie tutaj w udach, a zazwyczaj jest tak, że niezależnie jaki rozmiar wezmę, czy właśnie L-kę, czy XL-kę, to na udach mam ten materiał zawsze taki opięty i tak nie wygląda dobrze, że to mniej więcej tak wyglądają tego typu spodnie na mnie, a tutaj mamy to rozkloszowanie. Wydaje mi się, że zostaną u mnie w szafie, że będą to fajne spodenki na różnego rodzaju wyjazdy, ponieważ też przede wszystkim nogi wyglądają ładnie. Zazwyczaj bermudy są nieco dłuższe i mają taką awkward troszeczkę tą długość, a tutaj mam wrażenie, że one są podobnie krótkie niż takie standardowe shorty. Teraz sobie tylko tak podwinęłam, żeby wam pokazać, że w takiej długości zazwyczaj chodzę, nie? A one są tylko jakby o ten pasek troszeczkę dłuższy. Zawsze można to skrócić, jeśli macie ochotę. To nie będzie kosztowało dużo, a same spodenki są ze świetnego materiału i nie kosztują wiele. Tutaj dla porównania dwie nogawki. Tak, mam wrażenie, że wyglądałyby jeszcze bardziej korzystnie. Nawet nie wiecie, jak się bardzo cieszę, że udało mi się je trafić, ponieważ no, wyglądają, jakby były szyte na mnie, a to się rzadko zdarza. No i jeszcze ta cena, moim zdaniem warte są znacznie więcej. Jeszcze tylko szybkie pytanko do Was a propos długości. Wydaje Wam się, że lepiej będą wyglądały skrócone do tej długości, właśnie o to podwinięcie, czy nawet delikatnie może krótsze, czy właśnie zostawić takie podwinięte nogawki, tylko je po prostu przyszyć, żeby były cały czas na stałe właśnie w ten sposób. Zastanawiam się, co po prostu będzie wyglądało lepiej. To będą spodenki takie, wiecie, na co dzień do latania, do jakichś takich zwykłych topów, podobnie jak teraz mam na sobie, więc takie podwinięcie będzie robiło taką bardziej luźną, delikatną propozycję, mniej elegancką zdecydowanie. Dajcie mi znać. Od razu też pokażę Wam kurtki, ponieważ do tej bazy będą najlepiej wyglądać. Tutaj mam na sobie zieloną kurtkę, która na stronie nazwana jest marynarka z lnem. Nie wiem czemu marynarka, ponieważ nie jest to krój w żaden sposób marynarki, ale jeśli chodzi o skład, faktycznie jest to identyczna sprawa jak te marynarki, które Wam przed chwilą pokazałam. Tylko tutaj mamy gładką, zieloną wersję, lekko taką prążkowaną. Na sobie mam rozmiar L, kosztuje 90 zł i jest do wysokości tutaj bioder, więc standardowa długość. Mamy tutaj guziki, takie klasyczne, Kieszonki, dopasowanie idealne, mam jeszcze trochę luzu, pełen komfort. No i według mnie fajnie wygląda tutaj w połączeniu do tego beżu, do bieli. Jak najbardziej i taki odcień zieleni lubię, według mnie fajnie mi pasuje. Szkoda w sumie, że tę podszewkę tutaj dali, ponieważ według mnie nie jest ona potrzebna, że wystarczyłaby tylko ta jedna warstwa i wtedy by była fajna taka cieniutka opcja w momencie, gdy jest na tyle chłodniej, że wiecie, potrzeba długiego rękawu, a jeszcze nie na tyle, żeby zakładać jakąś taką cieplejszą przejściową. A druga kurtka, którą zamówiłam, to jest taka klasyczna przejściowa kurtka koszulowa, tylko ta jest w takiej wersji bardziej cienkiej, czyli mamy tutaj podszewkę cieniutką poliestrową i sam ten materiał sobie nie jest gruby, ponieważ czasami możemy znaleźć tego typu kurtki na przykład z delikatnym, cieniutkim ociepleniem. Kosztuje ogólnie 90 zł, na sobie mam rozmiar L, jest to model oversize'owy. Bardzo spodobało mi się to połączenie kolorystyczne, ponieważ jest tutaj taka złamana biel, błękit i takie lekko żółtawe paski i fajny jest to kolor, w szczególności dla blondynek, bardzo lubię takie połączenie, ale jest kilka wersji tak naprawdę i kolorystycznych, i niektóre się różnią tutaj tą kratą. Jeśli lubicie niebieski kolor, <laughs> zielony, no to będzie coś dla Was. I jest także wersja taka kremowo-czarna oraz beżowo-różowa, tak jest tych takich delikatniejszych. Ona jest, jak widzicie, dłuższa za pośladki, luźniejsza zarówno w tułowiu, jak i w rękawach, z opuszczonym tutaj ramieniem, ale bardzo wygląda korzystnie, ponieważ nie zawsze te kurtki koszulowe wyglądają korzystnie. Może też dlatego, że mam teraz na sobie shorty, a nie tutaj jeansy, które jeszcze dodałyby objętości, ale bardzo podoba mi się ten model kurtki i też jest w świetnej cenie. Zamówiłam tutaj naprawdę nadzwyczajną ilość spódnic, nawet to nie jest ostatnia. Ja teraz mam sobie taką midi sukienkę, która jest w beżowym odcieniu, w czarne listki, takie łodygi z listkami. Kosztuje 60 zł i jest to 100% wiskoza. Na sobie mam rozmiar XL. Długość mi sięga nawet poniżej połowy łydki, więc troszeczkę dłuższa niż taki standardowy midi. Wydaje mi się, że nawet lepiej by wyglądała, jakby była nieco krótsza, ale tak czy inaczej prezentuje się fajnie. Jest ona luźna, więc u mnie tutaj to się trzyma bardziej na tym sznurku, który jest w talii, ponieważ tutaj się tak troszeczkę zsuwa, ale prezentuje się fajnie. No i skład i cena to jest po prostu bomba. Materiał sam w sobie przyjemny niesamowicie. Jest ona trochę luźna, także nie podkreśla za bardzo brzucha. Nie jest tutaj taka dopasowana, bardziej lejąca, no troszeczkę tylko widać po prostu wystającą część. Wydaje mi się, że jest ona naprawdę warta uwagi. Kolejna trapezowa spódniczka, która wcale nie wygląda na mnie, jakby była trapezowa. Kosztuje 50 zł i chciałam wam ją pokazać ze wglądu na to, że ma fajny skład, ponieważ to jest w większości wiskoza, 73% i są też 4% elastanu i ona faktycznie jest taka bardzo, ale to bardzo mocno elastyczna, dzięki czemu jest niesamowicie przyjemna, bardzo dobrze się w niej czuję. I tutaj mamy sobie rozmiar XL, jest idealnie dopasowany, bardzo, bardzo dobrze wygląda. No ja akurat wybrałam taką wersję beżową w Czarną taką trochę zeberkę, bym powiedziała, ponieważ myślałam, że to będzie do kompletu. I o ile wzór jest taki sam, materiał jest zupełnie inny i po prostu pokażę Wam zaraz do czegoś innego, ponieważ wydaje mi się, że tak będzie lepiej wyglądać niż takich razem ze sobą, ale sama w sobie spódniczka wypada fajnie. Do tego jest jeszcze wersja czarna w beżowe kwiaty lub wersja różowa w fioletowe kwiaty, czy na odwrót. <laughs> Wiem, że są te dwa kolory. Jest to spódniczka mini, ale jak najbardziej długością mi tutaj odpowiada, ponieważ nie jest aż taka bardzo krótka i wcale mi nie podchodzi ku górze, tylko jedynie to odstają mi, nie wiem, czy to będziecie widzieć, troszeczkę kieszenie, ale nie jakoś w znaczący sposób, tak żeby mi to przeszkadzało. Tak prezentuje się ta marynarka i tak jak już powiedziałam, myślałam, że to jest dokładnie ten sam materiał, co w przypadku spódniczki. Niestety, tutaj nawet nie zerknęłam, jest to 100% poliester, więc nie do końca mi pasuje, tym bardziej, że to jest taki materiał śliski, taki ala satynowy z lekką teksturą i ja tak w takich nie do końca dobrze się czuję. O ile sam krój jest sobie fajny, dobrze leży, no to jednak sama się na nią nie zdecyduję. Kosztuje 90 zł, na sobie mam rozmiar L i ma taki model bardziej szlafrokowy, bym powiedziała. Tutaj sobie związałam i troszeczkę rozszerzyłam tak, żeby pokazać, co jest pod spodem. Możemy nosić w ogóle całkowicie, wiecie, bez tego paska, jako taką delikatną narzutkę. Fajnie wygląda tutaj bieli do kremu. Według mnie wygląda to dobrze. W komplecie wydaje mi się, że z tym printem już by się za dużo działo, tym bardziej, że już nie ma tej mody na printy za bardzo, że to już nie ten czas. W takiej delikatniejszej wersji wygląda ok, ale nie jest to rzecz dla mnie. Potem były tutaj shorty takie bardziej eleganckie i gładkie, w beżowym odcieniu, bardzo zbliżony krój do tych z lnem, tylko nieco troszeczkę bardziej ciasne tutaj właśnie na brzuchu z przodu. Mam wrażenie, że tutaj po prostu jest bardziej dopasowane. Nie żeby było zbyt mało miejsca, ale po prostu tutaj jest taki bardziej przylegająca ta część. I słuchajcie, one są prawie całkowicie z wiskozy, 94% dokładnie, 6% poliestrem. Kosztują jedynie 60 zł, dostępne są jeszcze w dwóch wersjach kolorystycznych, czyli w zielonej i czarnej. I wydaje mi się, że jeśli zostawię te lniane, to te odeślę, a zamówię inne wersje kolorystyczne z tego modelu, żeby po prostu nie mieć dwóch bardzo zbliżonych do siebie shortów. Te mają taki właśnie bardziej elegancki look, to też jak najbardziej mi pasuje, ale wydaje mi się, że ta lniana wersja jednak była lepsza, ale może zmienicie moje zdanie, poczekam na opinię od Was. Bardzo dobrze leżą, są super dopasowane tutaj w talii, tutaj także mam rozmiar XL. Niżej właśnie są te zakładki materiału, są kieszenie i ładnie prezentują się na pośladkach. Jak dla mnie strzał w dziesiątkę. I z tego samego materiału dostępna jest także marynarka. Ja ją podlinkuję Wam na dole w opisie, tutaj zobaczycie też jej zdjęcia. I nie rozumiem, czemu użyli tam 100% poliestrowej podszewki. Ponieważ byłoby tak pięknie, to by był idealny komplet, nie wiem, do biura, na jakieś spotkania na lato, gdzie właśnie nosimy marynarki, gdzie nosimy takie bardziej eleganckie rzeczy, ale zależy nam na oddychających materiałach, ponieważ je naprawdę trudno dostać, tym bardziej właśnie w niskiej cenie. No niestety, dlatego nie zamówiłam, ponieważ ona była w pełnej rozmiarówce, ale stwierdziłam, że kurde, bez sensu.
Chociaż tutaj wcale nie było dużo <laughs> lepiej, ale jednak troszeczkę lepiej. Shorty zdecydowanie Wam polecam. Sama już odłożyłam dwie rzeczy. Spódniczkę akurat wymienię, ponieważ ma lekko uszkodzony zamek, więc wymienię sobie na taką pełną opcję nieuszkodzoną. To będzie trzecia rzecz. Nad tym się jeszcze zastanowię właśnie w innych kolorach. No to w ogóle chętnie bym zostawiła, gdyby nie ta podszewka. I ogólnie pewnie jeszcze więcej rzeczy. Jestem bardzo zadowolona z tego haulu. Mam nadzieję, że coś Wam wpadło w oko, bądź złapaliście jakieś na przykład inspiracje co do stylówek, łączenia tutaj ze sobą rzeczy właśnie z tego odcinka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.